Przejdźmy może teraz do konkretów. Słuchajcie, to wy decydujecie o tym, co dzieje się w domu Wielkiego Brata. Możecie przysyłać swoje zadania dla naszych gwiazd. Coś jeszcze chciałeś dodać? Bo tak się.
Nie. Ja tak sobie stoję, tak będę sobie stał jeszcze trochę.
Tak? Jeszcze trochę. No dobrze, to teraz może kolejny uczestnik, co?
Fajnie by było, gdybyśmy poznali kolejnego uczestnika. Dobrze by było, gdyby był kobietą.
Nie, nie, będzie mężczyzną, będzie przystojniakiem.
Tak?
Najpiękniejsze spojrzenie, błękitne spojrzenie polskiego show biznesu. Tak, spojrzenie młodego wilka. Może już nie takiego młodego, ale wilka. <laughs>
I na pewno ma strasznie bujną czuprynę.
No tak, zdecydowanie mógłby reklamować jakieś specyfiki na porost włosów. Fryzura a la Wodecki.
Panie i panowie, Jarek Jakimowicz!
Witam. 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 No obawiałem się, że już zapomnieliście o nas. Cześć.
Cześć, witam.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Aktor, który zasłynął z roli Cichego w Młodych Wilkach, ale obecnie gra w serialu Klan. Serialowy aktor czy aktor filmowy? To bo tak podobno was dzielą.
Znaczy wiesz co, w Polsce nie ma jakby takiego podziału między aktorów serialowych i kinowych, tak jak jest na świecie. Tak więc aktorzy parają się jeszcze różnymi innymi sytuacjami, nie wiem, prowadzą programy i tak dalej, i tak dalej, konkursy, różne show. Tak więc pewnie jedno i drugie, tak?
A byś chciał spróbować jako prezenter na przykład?
Ja robiłem już takie rzeczy, tak więc ja miałem takie doświadczenia i jakby myślę, że pewnie jeszcze wszystko przede mną, tak?
I teraz postanowiłeś się dać zamknąć w domu Wielkiego Brata.
No.
No, nowe doświadczenie.
Zobaczmy, co powiedziałeś nam przed wejściem.
Nie, przepraszam. Jak słyszę, to gadam, no. Pytasz? Ty będziesz mówić? Zamknięcie i prysznic. To nie jest tak, to trzeba dobrze rozumieć. Można to wytłumaczyć. Reakcji bliskich się nie boję. To są ludzie, z którymi jestem związany od, nie wiem, nastu, 10 czy tam nie wiem ilu lat. Cała reszta wiem, że wyleje tonę pomyj. Ale mówiąc szczerze i brzydko, czy nie wiem jak, mam to w dupie. No dobra, jedziemy kwestionariusz. Więc jak to dziwnie wygląda, jakbym był zawieszony tam. Przyjaźni. No tam będą przyjaźni na pewno. Mam paru kandydatów tam do przyjaźnienia.
Co to za kandydaci?
Słuchajcie, wszystko co powiedziałem, szczera prawda, podpisuję się, nie wypieram się, tak więc...
No ale co to za kandydaci ci na przyjaciół?
Nie, to wiesz, to jest jakby takie, my myślę, wszyscy się trochę nastrajamy, nastawiamy w jakiś sposób do siebie.
Taka...
Ja już wiem, kto tam jest, ja jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy, naprawdę, bo wiem, że będę miał eksternistyczny kurs rosyjskiego, że będę miał lekcję boksu, że sprawdzę sam siebie jakby, czy jestem... O! A,
Czyli...
Ja się domyślam, dla kogo to jest ten koń jednorożec.
Wiesz co, ja myślę, że teraz już masz drugiego, tak?
Słucham?
Teraz już masz drugiego.
<laughs> Jednorożca?
Czasami jest...
<laughs> Znaczy, ja myślę, że to nie jest dla mnie ten jednorożec, ten koń.
Słuchajcie, to znaczy myślisz, że ktoś inny.
Ja myślę, że ktoś na niego czeka. Ja wiem, komu go przekazać.
Dobrze, a słuchaj, czy ty wiesz, jaka jest główna nagroda?
Dobrze, dobrze.
Czy o co ty w ogóle walczysz?
Dla mnie, ja chcę sprawdzić siebie, tak? Jak w takich ekstremalnych warunkach, które naprawdę myślę, że nas czekają. Jakby jak będę się zachowywał, jak sobie dam z nimi radę.
To...
Jedyna możliwość, żeby to zweryfikować, no to przejść tam na drugą stronę. Z tego, co wiem, ekskluzywny przedmiot.
Ładnie, ładnie, dobrze, ciepło, ciepło,
Ciepło,
Typu
ciepło,
ciepło, ciepło.
zegarek.
ciepło, typu, słuchaj, ekskluzywne zegarki warte
Zegarek.
Nawet dwa.
około 50
Nie masz. No tak
Nie mam.
tysięcy złotych.
myśleliśmy, że nie masz.
<laughs>
Super.
Dobrze.
Kobiecy, zaczekaj, powiem mu tylko, kobiecy ozdabiany brylantami, a wiesz, że kobiety kochają brylanty.
Wiem, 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 absolutnie wiem.
No kto inny mógłby tego, wiesz, nie wiedzieć, przecież to jest specjalista od tych spraw. Dobrze, Jarek, zapraszamy cię na podbój domu Wielkiego Brata.
Dziękuję bardzo.
Jarek Jakimowicz! A ja mam informację, że do studia dociera kolejny uczestnik. Zobaczcie, jak dociera.
Jak myślisz, kto to może być?
Wiesz, no skoro jest helikopter, to podejrzewam, że jest to albo jakiś czołowy polski polityk, albo ktoś inny, również bardzo wysoki.
No, jest wysoka.
No zobaczymy, zobaczymy. Natomiast zanim zobaczymy, kto to taki. Już zdradziłaś płeć.
Wiem, że kobieta.
A pracować z kobietami to jest w ogóle...
Bo to kobiety teraz latają helikopterami.
Dobra, zobaczmy, co się dzieje u tych, którzy już siedzą w domu Wielkiego Brata.